Kochanów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia razem z Lakim udają się na wycieczkę rowerową. Na swojej drodze spotykają golemy superbohaterów, które dają im do wykonania zadania. Jeśli zrobią wszystkie, zostaną przyjęci do drużyny Avengers. Czy im się to uda? Zobacz ich przygodę do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to piętnaście tysięcy kciuków. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay, witam was w kolejnym odcinku. Tak się składa, że właśnie przyjechałem, słuchajcie, do Lakiego i poczęstował mnie tu pyszną herbatką. Odpoczywamy i myślimy właśnie, co porobić dzisiejszego dnia. Mamy już parę z ciekawych pomysłów, ale jeszcze w sumie nad nimi rozmyślamy. Ogólnie jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę. A Laki może pokaże wam normalnie tutaj, jakie sobie designerskie foteliki tutaj wstawił, takie krzesełka do właśnie swojego ogrodu. Może pochwalisz się, Laki, co? Co ty na to?
No, to jest nowy design. Y, specjalnie tutaj, y, żeby wystrugał mi drwala, wziąłem i wystrugał mi normalnie takie fajne, śmieszne krzesełka, idealnie się nadają na ogródek, ale słuchaj, nie będziemy tutaj stać, pij herbatkę, kończ herbatkę i idziemy gdzieś pojeździć, co?
Dobra, dobra, także za momencik lecimy na miasto, ja tutaj już spijam herbatkę, mm, mm, mm. Ale dobra, powiem ci, że nieźle ci wyszła, trochę za dużo cukru, aczkolwiek jest fajna dosyć.
Mm.
Wow, w ogóle słuchaj, widziałem, że ty ostatnio właśnie taki unicykl kupiłeś. Co? Serio? Ty umiesz na tym jeździć? Ty byś mógł normalnie być cyrkowcem, ja na tym nie umiem jeździć. Widzowie, napiszcie, czy ktoś umie jeździć właśnie na takim unicyklu y, jednokołowym, bo dla mnie to jest normalnie jakaś y, wyższa szkoła magii. Y, powiem ci, że dobrze ci to wychodzi.
Jak ja jestem cyrkowcą!
To dawaj, ja słuchaj, na rowerku pojadę i...
Jestem cyrkowcą klaunem! Gościu, ja nawet umiem na tym żonglować!
No to nieźle, słuchaj, to normalnie mógłbyś zrobić tutaj jakieś przedstawienie w mieście i byś zrobił trochę kaski. A ja na rowerku, słuchajcie, sobie tutaj elegancko jeżdżę i możemy się właśnie przejechać po mieście.
Ej, kogoś tam widzę.
Ej, co jest grane?
Zobacz, widzisz to?
Ty, widzę, to jest przecież jakiś Spider-Man golem. Golem Spider-Man normalnie, ty, czegoś takiego nie widziałem. Spider-Mana widziałem, ty, ja się trochę boję, a ty? Myślisz, że to dobry pomysł, żebyśmy tam podeszli w ogóle do niego i zagadali?
Ja tak... No... No nie wiem, ja na początku jak zobaczyłem, że on na mnie się spojrzał, to tak się schowałem za tym bankomatem, ale poczekaj. Ej, widnieją tam jakieś tabliczki, widzę tam jakieś, zobacz.
Ty. Tak. Chcesz dołączyć do drużyny Avengers? Ty, może on rekrutuje tutaj do drużyny Avengers. Przepraszam, proszę pana, możemy tutaj się zbliżyć? Yy, może tutaj właśnie porozmawiamy.
Tak, tak.
Yy, tak? To świetnie, weź książkę ze skrzyni. Ty, a co to jest, jak, jak to jest jakaś podpucha, co? Yy, ty otworzyłeś już tą skrzynkę, co jakby wybuchła? Może on, słuchaj, jest jakimś podstępnym właśnie człowiekiem, bo, albo golemem, bo czegoś takiego nie widziałem jeszcze, Spider Golema.
Ja, czekaj.
On trolujesz, gościu, czy nie?
Co jest?
Nie, no normalnie.
Jak mu z oczu patrzy, dobrze czy źle?
Nie, no dobrze, dobrze. Zerknij do tej książki, bo tutaj jest jakaś książka Rekrutacja do drużyny Avengers. Dawaj.
Tak, dobra, przeczytamy, dobra, sprawdzimy. Jeśli to czytasz, to oznacza, że chcesz zostać superbohaterem i dołączyć do drużyny Avengers. Aby tak się stało, musisz przejść parę testów.
O, wow.
Pierwsze zadanie czeka na ciebie u Hulka na ulicy Kwiatowej siedem. Powodzenia! Ty, możemy normalnie dzisiaj zostać superbohaterami. Mamy szansę dostać się do drużyny Avengers. Rozum, rozum, rozumiesz to, Laki? To jest chyba jedyna...
Siadaj na swój mega szybki rower, wrzucaj na szóstkę na przerzutkach Shimano i lecimy do przodu, do, do tutaj Hulka.
Dobra. Dawaj, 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 lecimy, słuchaj, ty, tutaj jest jakiś kot, kocur niebezpieczny, widzisz? Jakieś dzikie zwierzęta tutaj, nie wiem, to są pumy, czy co to jest? Uważaj, żeby ci nic nie zrobiły, słuchaj, przy domku Nuba tutaj.
Puma, no. Puma,
Ej, widzę tam już Hulka!
no.
Ty, normalnie Hulk golem! No patrz, kto by się spodziewał normalnie, że y, przyjechali do naszego miasta jacyś superbohaterowie golemy i teraz może przynajmniej będzie porządek y, w naszym mieście, wiesz co, będą pilnowali, y, żeby wszystko było w porządku. Słuchaj, on chyba nie jest, y, wiesz co, tak naprawdę wrogo do nas nastawiony, także możemy im zaufać wstępnie.
Kwiatowa siedem.
Ty, jest jakaś y, skrzynia. Ty, patrz jakie itemki! Ja tu normalnie biorę. Co? Tarcza Kapitana Ameryki.
Ty, biorę.
Jakaś książka, poczekaj, przeczytam. Zadanie pierwsze. Witaj, mam dla ciebie zadanie. Udaj się za most do bazy bandytów. Ukradli oni bardzo cenny metal, vibranium. Zdobądźcie go i przynieście mi, a dam wam dalsze wskazówki. Ty, Laki, pomożemy im? Pomożemy, bandyci im zabrali jakiś metal.
Ty, dzięki Hulk. Oczywiście. Ej, ja chciałem być kiedyś Avengers, Avengers w drużynie Avengers. Chodź, idziemy, idziemy zobaczyć, gdzie to, nie, gdzie ten metal możemy znaleźć.
Ty, słuchaj, ale wiesz co, ja i tak mam takie podejrzenia dziwne, bo to jest i tak dla mnie podejrzane, słuchaj. Skoro oni są superbohaterami i mają, wiesz co, supermoce, choć idziemy już w tym czasie za most, to czemu oni by sobie nie, nie mogli, wiesz co, odebrać samemu tego metalu, je, jeśli są tacy silni i dobrzy, nie? Choć tutaj jest most w ogóle i niby za mostem tutaj jest jakaś baza bandytów, musimy ją znaleźć i w sumie może to jest jakiś egzamin dla mnie. Ty, ty gdzieś tam polazłeś, coś tam znalazłeś ciekawego? Jak tam?
No właśnie sprawdzałem, czy nie ma jakichś skrzynek tam, czy czegoś nowego, nie? Ale nic, nic nie było.
Ty... W ogóle jakieś samochody, uważaj, w ogóle tu krabik idzie, krabik, krabik. Ty, tutaj chyba jest jakaś baza bandytów, to wygląda tak podejrzanie. Ej, widzę tam, widzę tam nawet jakichś gagatków i widzę niedźwiedzia. Słuchaj, musimy się tam jakoś dostać do tych ba-, do tych, tej ich bazy, zdobyć ten metal, dać im i może, wiesz co, zdamy ich egzamin, bo to jest wszystko może, wiesz co, ustawione przez tych Avengersów. Ogólnie to mam w sumie ciekawy pomysł, słuchaj, tutaj, żeby po prostu zabrać na przykład im ubrania i byśmy weszli po prostu w ich ubraniach do tej bazy. Ty, dawaj, ja wezmę tego gagatka i spróbuję po prostu przejąć jego ubranie, a ty weź tamtego. Dasz sobie radę, Laki?
Ty, a zobacz, jaką ten ma czerwoną małą rafatkę, widzisz go?
Dawaj, dawaj, jakbyś wziął tą arafatkę, ty w ogóle oni są mocni. Dobra, prawie jabłko już musiałem zjeść. Dobra, mam, słuchaj, jego ubrania, także teraz tutaj idę, wróg, przebiorę się, żeby Laki mnie tylko nie podglądał. Dobra, także tutaj w sumie jest fajne miejsce w rogu i tutaj właśnie bym się przebrał, także szybko, słuchajcie, ubieramy tą zbrojkę. Hops, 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 hops i okej. Ja nie mogę, Ale w ogóle teraz, słuchajcie, widać mi tylko oczy, jestem teraz takim zamaskowanym ziomeczkiem i teraz na pewno nikt się nie zorientuje, że coś jest nie tak. Jak wejdziemy sobie do tej bazy, to normalnie na legalu, jak swój. Ty, ja nie mogę, Laki, jak ty wyglądasz, jak jakiś prawdziwy kowboj.
Bo ci pokażę.
Tylko uważaj, ja w ogóle mam jedno serduszko, jakim cudem ja mam jedno serduszko? Ty masz jakieś jedzenie, bo mi tylko zostało ostatnie jabłko, ale takie, takie zwykłe jedzenie bym potrzebował.
Trzymaj, jabłuszko.
No dobra, słuchaj, spoko. Także zjem sobie to jabłko. Co mi chciałeś pokazać, co, ziomeczku? O co chodzi?
No zobacz, jaką mam czerwoną arafatkę fajną i poczekaj, tutaj coś widzę, zobacz, zobacz, co tu jest.
Słuchaj, musimy ogólnie wkraść się do tej bazy, tak jak było napisane w tej książce i ogólnie musimy po prostu zdobyć im ten metal, yy, jakiś tajemniczy metal, tak?
Tam coś jest.
Coś tam jest?
Tam coś jest, zobacz.
Ty, teraz udawajmy, słuchaj, jakby nigdy nic. Jesteśmy teraz przebrani i udajemy jakby, by, wiesz co, że tutaj...
Dobra.
Na, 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 no siema chłopaki, my do bazy, uzgodniliśmy trochę.
Na, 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 na. O, siema mordy. Ty, klucz zapomnieliśmy.
Ty, ty, właśnie drzwi są zamknięte, Laki, potrzebujemy klucz, gdzie klucz ten zostawiliście?
Macie może klucz tutaj do bazy?
Klucz jest yy, tam, gdzie zawsze, pod wycieraczką. Dobra, dzięki Bartek, czyli pod wycieraczką.
Aha.
Dobra, jest tutaj klucz.
Ty to tam, gdzie ty zawsze chowasz. Pod wycieraczką ty też zawsze chowasz klucz.
Tak, słuchaj, stara, stara normalnie moja szkoła, także wbijamy. Dobra, udajemy, wiesz co, jakbyśmy tutaj byli. No siema ziomeczki, widzę, że tutaj nieźle.
Siema chłopaki, ty, ale masz, o, o to Arnold ostatnio ci miecz naostrzył, dobry, dobry jest, no.
No, ładnie, dobrze naostrzony. Dobra, chłopaki, ogólnie właśnie, bo my w ogóle ten metal musimy, wiecie co, sprawdzić, czy jest bezpieczny.
Hmm?
Tutaj szef nam kazał metal sprawdzić, ten taki, y, który zabraliście.
To jakiś metal musi być.
Ty, ty wiesz, gdzie jest ten metal? Jak to nie wiecie? Za mną w tajnym pod pokoju pod klapą. Dobra, za nim, czyli tam.
Przecież my wiemy, my, my jesteśmy stąd, my jesteśmy od was, spoko, zapomnieliśmy po prostu.
Dobra, ty, czyli tutaj, tutaj jest tajna klapa yy, i tutaj jest ten pokój, czyli oni tam najprawdopodobniej trzymają ten metal. Musimy, słuchaj, dawaj, wszystko w porządku?
O, ej, ej, ej!
Co tam jest na dole, Laki? Jest okej?
Tu jest, tu jest dużo mega laserów, chodź zobaczyć, jakiś parkour nas czeka.
Dobra, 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 ja tutaj już schodzę. Ty, rzeczywiście, jak to musi być mega tajnie strzeżone. Ja cię kręcę, dobra, dawaj, dasz sobie radę? Nie wpadnij tylko do lawy, Laki, ja ciebie proszę. To nie jest taki trudny parkour.
Wydaje mi się, że jestem mega dobrym parkurowcem, dlatego nie zawiodę yy, widzów.
Dobra, jesteśmy... Jesteśmy, słuchaj, już coraz bliżej, okej, tutaj, żebym tylko cię nie uderzył, okej. O nie, dziab-, dziabnął mnie normalnie troszeczkę ten laser, ale jest w porządku. Dobra, tutaj bez sprintu przeskoczymy to, dosyć prosto. O nie, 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 za daleko tutaj.
Dawaj, dajesz radę, dajesz radę, tylko zawsze zwracaj uwagę, zobacz, co pod spodem na nas czeka, nie? Także uwaga.
Tak, lawa, słuchaj, obyśmy tam nie wpadli do tej lawy, ale jesteśmy już blisko, słuchaj, posz-, poszło gładko, żadnego faila nie zaliczyliśmy.
I co, jak teraz bym cię zepchnął? Zepchnę cię, zepchnę cię.
Nie, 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 dawaj, ty spadaj tam, czekaj. Ty, dobra, dobra, jest woda, słuchaj, myślałem, że tam normalnie kostkę skręcisz, jak spadniesz z takiej wysokości, ale jest okej. Ja nie mogę, tylko jak my wrócimy, słuchaj, przecież przez te lasery będziemy musieli przez tą lawę przepłynąć Nie wiem, mam nadzieję, że znajdziemy jakieś wyjście.
O!
Ty, tutaj jest ochrona. Przygotuj się, szybko, szybko, koks jabłko.
Ej! On tutaj przychodzi, patrzy się na nas.
Dobra, koks jabłko i wchodzimy. Siemanko, ziomeczki, my tutaj tylko po taką jedną rzecz przyszliśmy, także nie martwcie się.
Tak, my tylko na chwilę, my tylko na chwilę, my nie chcemy żadnych problemów.
Dobra. Tak, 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 my nic nie, nie ten. Jakby co to, co złego to nie my. Dobra, uważaj, Laki, nie dziabnij mnie, bo mam coraz mniej życia. Ja muszę uciekać jedno serduszko. Pół serduszka mi zostało, wow! Ja nie mogę, co tutaj się stało? Słuchajcie, pokonali mnie. Jak tam, Laki? Ty gdzie oni są? Już ich pokonałeś?
No pewno, no.
Dobra, słuchaj, tu teraz tak. Tutaj jest, zobacz, ta ciecz. Tutaj jest ten chyba metal, musimy to zebrać.
Bierz to wiaderko, bierz wiadra, bierz wiadra.
Do wiaderka, dawaj do wiaderka. Okej, mamy to. Tu w ogóle patrz, ile złota mają zbrojki. Dobra, będziemy mogli się uzbroić. Hop, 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 hop. Także ubieramy jeszcze to. Podwójna normalnie zbrojka. Ja biorę tutaj jeszcze kilof. I tylko jak my się stąd wydostaniemy, co? Bierzemy złoto i musimy stąd uciekać w ogóle, słuchaj, zanim ktoś się zorientuje, wiesz co, że my tutaj coś kombinujemy. Ty, tutaj jest jakiś guzik w ogóle. Może po prostu za pomocą tego guzika jakoś się wydostaniemy, także kliknę. Ty, dobra, jesteśmy o siema ziomeczki. Tutaj dywanik mamy nowy, tutaj położyłem nam, żeby było miło i przyjemnie, także tego nie. My na chwilę lecimy tutaj z moim kolegą, bo musimy iść strzec tam bazy, może się zbliża niebezpieczeństwo. Siema, siema, siema.
Tak, by- było miło, było miło, ale wiecie co, my to na chwilę, my to tylko na chwilę.
Siema, było miło, ale my się zmywamy, chłopaki.
Ej!
O nie, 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 nie. Dobra, szybko, szybko wezmę go tam.
Ty, przejdziesz przez to wejście?
No, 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 dobra, dobra, dobra. Szybko, odejdź ty, dziabnąłeś mnie, dziabnąłeś mnie, Laki, uciekamy. Dawaj, dzida, dzida, dzida. Mamy, masz też to wiaderko, słuchaj, z tym metalem.
Geronimo!
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie mogę.
Mam, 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 mam.
Słuchaj, także mamy to, co oni chcieli. Zdaliśmy, mam nadzieję, egzamin. Dawaj, wsiadamy szybko do samochodziku i jedziemy wszystko dać Hulkowi. I mam nadzieję, że przyjmą nas, słuchaj, i że to już będzie, słuchaj, na tyle z tych testów Avengersowych i że zdamy tą rekrutację. O, Hulk tutaj na nas czeka. Dobra, Hulku, słuchaj, mamy tutaj dla ciebie ten metal. Potrzebujesz go? Yy, gratulacje, udało się wam. Idźcie teraz na ulicę Leśną trzy. Ale po co mam iść na ulicę Leśną trzy? Trzymaj tutaj ten metal i myślałem, że nas przyjmiesz. Ja nie mogę, Laki, pewnie kolejne jakieś wyzwanko nas czeka, także dawaj, wsiadaj tutaj w te, ten samochodzik, pożyczymy je. Musimy teraz pojechać na ulicę Leśną trzy. To jest tutaj nieopodal lasku, dlatego w sumie szybko możemy...
Cały czas jeździmy w tą i we w tą, no a co w końcu, kiedy będziemy superbohaterami?
Słuchaj, to jest jeden wielki test superbohaterów. My musimy po prostu go zdać, dać siebie wszystko i zostaniemy sami superbohaterami. Ja myślę, że warto. O, tutaj zniszczyłem sobie ten, ale leśna...
Ty, coś tam jest.
Ty, coś tu się dzieje. Patrz, bo w ogóle tam jest jakaś karetka, która się pali.
Ej,
Musimy iść pomóc im. Szybko ugasimy ten pożar.
jaki, jaki wielki ogień. Ej, chwila, co tu się dzieje?
Co tutaj się stało? Co tutaj się stało?
Masz wodę ze sobą? Masz wodę ze sobą?
Ty, nie mam w ogóle wody. Dobra, słuchaj, tutaj normalnie mam ten ambulans, postawiłem. Dobra, już się nie pali.
Gasimy, gasimy, to gasimy, to ja już pomagam.
Dawaj. Ty, tutaj jest więcej w ogóle normalnie z drużyny Avengers, yy, superbohaterów. Okej, tutaj też ugasiłem. Wszystko w porządku, chłopaki, wszystko okej. Witajcie.
Panowie, to my z, z waszego teamu.
Właśnie... Właśnie przewoziliśmy bardzo cenny wylana-, wynalazek. Najnowszy typ pojazdu w kształcie planety. Niestety ktoś go ukradł. Odszukajcie go, a przyjm-, przyjmiemy was do Avengers.
Co, jakiś najnowszy typ pojazdu, samochód w kształcie planety? Ty wiesz, o co im chodzi, Laki?
Co?
Ty, tutaj są jakieś T N T-ki.
Nie wiem.
Widziałeś w ogóle? Patrz, są jakieś jabłka.
Też mam wziąć coś?
No dawaj, weź sobie, słuchaj, jakieś T N T. W ogóle nie wiem w ogóle, o co mu za bardzo chodziło, ale w ogóle, słuchaj, będziemy musieli się tutaj rozejrzeć i będziemy musieli, słuchaj, też rozwikłać tą zagadkę, kto tutaj, wiesz co, doprowadził do tego podpalenia.
Gdzie jest?
Tu tutaj patrz.
Gdzie jest ręka Thanosa? Chwila. Ręka Thanosa. Wydaje, rękawica mi się Thanosa gdzieś zniknęła.
Ale co, w ogóle on tak, tak ci powiedział? Ktoś tam? O, ręk...
Tak, no na ucho usłyszałem, że oni tam w ogóle wybuchło, bo przenosili rękę Thanosa i my musimy teraz odszukać rękawicę Thanosa, słuchaj.
A, rękawice Thanosa, no to słuchaj, mamy dwa zadania. Musimy, wiesz co, patrz, w ogóle tutaj są jakieś ślady, jakby ktoś, słuchaj, tu ukradł na przykład i tędy sobie zwiewał, nie? Ewidentnie ślady prowadzą w tą stronę, teraz tam, ogień tam jest na górze, zobaczymy w ogóle, o co chodzi, nie? To tam jest.
Ty, a myślisz, że tutaj mogę tak pyk?
Ty, ja nawet nie mam zapalniczki, nie wiem, czy to dobry pomysł, my jesteśmy, słuchaj, teraz dobrzy, stoimy po dobrej stronie mocy, nie możemy tu grifować terenu.
Ale, ale chodzi o to, że, że...
Ty, patrz, co tutaj jest w ogóle. Jakiś ten pojazd w kształcie planety? Ej, co to jest w ogóle? Ty, tam jest Thanos! Jest Thanos, dawaj szybko!
I, i ma rękawicę Thanosa, zobacz tylko to.
O nie! Dawaj! Dawaj, on ma rękawice, słuchaj! Zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy!
Uderz go, uderz go, uderz go w jego stronę, w jego stronę.
Uważaj, uważaj! Daj, dawaj go, dawaj go! Masz go? Dobra, w dwójkę na, ruszamy na Thanosa! Dawaj rękawice, Thanosie jeden! Oddawaj nam ją, rozumiesz? Dobra, Lucky, jak on użyje tej rękawicy na nas, to nie damy rady, on pokonał tamtych wszystkich Avengersów. Nie poradzimy sobie. Gdzie ty jesteś, ziomeczku? Jesteś tutaj gdzieś? Pomóż mi! Ja nie mogę, zwiewam. Słuchajcie, gdzie jest Lucky w ogóle? Gdzie jest Lucky? Dobra, pokonałem go, ale gdzie jest rękawica? Czy nie zostawił mi rękawicy? Może jest w tym dziwnym pojeździe? Zobaczcie, to wygląda rzeczywiście jak planeta.
Gdzie jest ten Thanos? Gdzie jest ten Thanos? On nagle mi uciekł.
No uciekł ci, słuchaj!
Uciekłem, bo miałem mało życia.
Stykałeś się, przyznaj się, poszedłeś, słuchaj, schować się za górkę, gdy ja toczyłem pojedynek z Thanosem.
No jejku, no wiesz co, no dobra, rozszyfrowałeś mnie, no sykałem się troszeczkę, bo miałem jedno serce, to musiałem uciekać.
Co to miało być, Lucky? Ja nie mogę, ale zostawiliś mnie sam na sam z Thanosem. Słuchaj, tyle ludzi, y, Avengersów. Ty, tam w ogóle jest jakaś szklana kula jeszcze widzę. Co jest grane w ogóle? Dobra, czekaj, my to mieliśmy wziąć, tak? Ty, zniknęło?
Tak, tak, tak.
Ty, gdzie ja tego nie widzę, słuchaj.
Jest tutaj, leży.
To weź to, o dobra, mamy, tu jest normalnie ziemia, słuchajcie.
O, wziąłeś.
Także tą ziemię im damy i w ogóle, słuchaj, nie mamy najgorsze, wiesz czego? Rękawicy Thanosa. Nie wiem, gdzieś zniknęła, może Thanos się z nią odrodził w innym miejscu. Nie mam zielonego pojęcia, ale widzę tam normalnie jeszcze Ironmana Golema i wiesz co, i może z nim porozmawiamy i tam są jakieś szklane kule dziwne. Dobra, Ironmanie, nie mamy rękawicy Thanosa, co prawda, ale ty chciałeś chyba tą ziemię.
Ale mamy tą kulę, tą kulę, no.
Także mam nadzieję, że ta ziemia ci wystarczy i powinieneś nas teraz przyjąć do swojej drużyny. Świetnie.
Teraz idźcie na ulicę Leśną. Jaką ulicę Leśną? Byliśmy przed chwilą na ulicy Leśnej. Ja nie mogę, dobra, ty tu są jakieś szklane kule. Nie wiem, o co chodzi. Tam jest ulica Leśna.
Przecież tam byliśmy już niedawno, tam był ten wypadek, tak?
Yy... No nie wiem właśnie, nie wiem, słuchaj, to oni nam tutaj robią jakieś zagadki. Ej, słuchajcie, przy, przyjmujecie nas do tej drużyny Avengers czy nie? Bo to jest normalnie jakaś kpina.
Ej, a może zobacz, bo my jesteśmy cały czas przebrani.
Co jest?
Chodź, idziemy się przebrać w normalne ciuchy, bo przecież mamy tych, tych, oni nas nie rozpoznają.
Dobra, dobra, no to dawaj, tutaj się przebierzemy. Ja tutaj, słuchaj, się przebieram w rogu, hop, hop, hop.
Ja tutaj się przebieram.
Dobra, ja już się przebrałem tutaj, Laki. Mam jeszcze tutaj diamentową zbrojkę. Także słuchaj, jesteśmy teraz sobą. Nie wiem, może po prostu musimy iść, bo oni tutaj nie są chyba przywódcami tych Avengersów, tylko te golemy. Chodź pojedziemy może, słuchaj, na tą ulicę leśną, bo tutaj w sumie ona się rozlega, ale główna ulica leśna idzie przy lesie, czyli tam. Ty, nie mogę przejechać w ogóle. Nie wiem, albo może to...
No jak nie możesz przejechać?
Samochodem, słuchaj, dawaj, samochodem, ja jadę samochodem, szybko jedziemy i mam nadzieję, że już nas przyjm- przyjmą ci superbohaterowie, bo tak naprawdę już chcielibyśmy, słuchajcie, tutaj czynić dużo dobra. Jeszcze zniszczyłem ten samochodzik, nie wiem w ogóle, co to ta kula jest, ty, może możemy w ogóle do niej wejść.
Z tyłu jest, wypadł ci, ej, wypadł ci tutaj, zobacz.
Ty, normalnie patrz, w kuli normalnie lecę, jak fajnie. Ty widziałeś, Laki?
Serio, tak można? Jak, jak ty to robisz?
No nie wiem, nie wiem, słuchaj.
Jak chomik normalnie w kuli.
Czekaj, muszę ją dobrze obrócić i będę w kuli leciał, ja nie mogę. I teraz tutaj w prawo dawaj, tu jest jeszcze ulica Leśna, się rozchodzi. Ty, tam ktoś stoi, Laki, ewidentnie jakiś Venom, golem Venom. Patrz, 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 patrz.
Czarny jakiś, no.
Ja nie mogę, co on tutaj ma? Leśna trzy, okej. Dzień dobry, panie Venom, o co tutaj chodzi? Co to jest? Witajcie, mam dla was y, zadanie. Córka burmistrza wypłynęła z chłopakiem w rejs i niestety zaginęła. Poszukajcie jej. Ty, musimy odnaleźć, słuchaj ich. Czekaj, co on tu nam przygotował? Patrz, mamy takie pojazdy w ogóle jakieś i płetwy, rurki.
Zestaw do nurkowania.
Tak, chodź, słuchaj, ty, ja umiem tym pływać. To są, słuchaj, takie łodzie podwodne kozackie.
Weź jeszcze tutaj rzeczy, wziąć wszystkie rzeczy do nurkowania, a dobra.
Tak, tak. Wszystko wziąłem, uważaj, tutaj jest krabik. Okej, czyli składziemy tą maszynę. Teraz trzeba shiftem kliknąć prawym i ją zatankować. Także klikamy. Zatankować ci, słuchaj, tą maszynkę.
Ja, ja mam, ja już umiem, ja już umiem, zobacz.
Dobra, dobra, także teraz idziemy. Ty, tam widzę, słuchaj, jakiś statek, co mówisz?
Albo nie mam.
Daj ci zatankuję, wysiądź stąd. Dawaj, ja ci cyk, słuchaj, już tutaj e, tankuję, pa, pyk, wsiadaj. Ja jeszcze tutaj, słuchaj, maskę i rurkę ubieram.
Dobra, ty, ja myślałem, że...
Teraz jestem prawdziwym płetwonurkiem i jeszcze płetwy, gdzieś tutaj zgubiłem je, e, nie wiem gdzie są, ale ja tam, słuchaj, widzę jakiś chyba statek zatopiony, tak mi się wydaje przynajmniej. Dawaj, lecimy tam, patrzcie w ogóle jak płyniemy, płyniemy sobie tutaj z Lakim, jak prawdziwy... O nie, tutaj są rekiny, tutaj są rekiny.
I żum.
Tu jest niebezpiecznie, Laki. Tutaj są rekiny, uważaj, one są ludojadami, normalnie leki, rekiny ludojady są bardzo niebezpieczne. Ty, chyba mi się straciła cała benzynka. O nie, jednak mogę dalej pływać. Ty!
Ej, gonią za...
Tutaj na górze jest normalnie córka burmistrza, tam na górze, słuchaj.
Gonią za tobą, ty.
Trzeba ją uwolnić. Dawaj, może, słuchaj, ona, ona by mogła...
Ej, one tu pływają, zajmij się, zajmij się rekinami, tylko żeby oni tutaj nie przyszli.
Tak. Dobra, oż ty rekinku, gdzie tutaj, widziałem tutaj jednego. Słuchaj, gdzie on tu jest? O, jest tutaj rekin! O nie, o nie, niebezpieczny rekin. Chodź tutaj, rekinie. Ja nie mogę, patrzcie, w ogóle statek, cały statek zatonął.
Turko, chodź tutaj, bo my przyszliśmy, przyszliśmy tutaj, no chodź za nami.
Jak tam uwolniłeś ją? Uwolniłeś ją?
Tak, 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 już idzie za nami.
Chodź tutaj. Ty, ale ona podobno była z chłopakiem, musimy jeszcze chłopaka znaleźć. Gdzie ten chłopak jest? Może on został, słuchaj, tutaj na pokładzie, poczekaj.
Czekaj, o!
Uważaj na rekina, uważaj na rekina, Laki.
Weź głęboki oddech i płyń tutaj.
Okej. Ja tutaj, słuchaj, popłynę tym, tym. Okej, tu wpłynę. Może go tu znajdziemy. Okej, szybko, szybko, tu jest jakaś... Ej, jest tutaj! Schował się w szafie, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, że mamy...
Chodź z nami, chodź z nami, dobra, już jest wszystko y, tak jak trzeba, za nami, za nami, dawaj.
Dobra. Dobra, to teraz słuchaj, trzeba ich tylko... Ja schronię przed rekinami, a ty dawaj płyń z nimi już do brzegu. Weź ich do swojego tutaj, wiesz co, statku podwodnego. O nie, o nie, jaki mocny ten rekin. Uch, ugryzł mnie normalnie, pół życia mi pra- praktycznie zjadł. I płaszczki jakieś tu też są. Dobra, szybko płyniemy, płyniemy. I mam nadzieję, słuchajcie, że uda nam się dostać do drużyny. Ty, tam czeka na nas już normalnie Iron Golem Hulk. Yy, znaczy Iron Golem, yy, Iron Golem Golem, Iron Man Golem. O właśnie, Iron Man Golem. Okej, jesteście tutaj. Uratowaliśmy normalnie córkę burmistrza. Ty, fajne płetwy masz w ogóle, fajnie wyglądasz. Iron Manie, świetnie, zostaliśmy przyjęci do Avengers.
No dzięki.
Lucky, udało się, w końcu jesteśmy członkami Avengers i zostaniemy normalnie super bohaterami. Także nasze marzenie się spełni.
Jest, marzyliśmy o tym.
Dokładnie tak, marzyliśmy w ogóle o tym, nasze marzenie się spełniło, a wam dziękujemy za oglądanie. Do następnego odcinku, trzymajcie się, pa pa!